Witam wszystkich kibiców Łódzkiego Klubu Sportowego. Zapraszam na siódmy dzień obozu.
Proszę zobaczyć, jak pozytywny chłopak. Na pewno wniesie dużo do tego programu.
Tak. Same nowości, same nowości. Tyle co wróciłem do treningu. Wczoraj był pierwszy trening, miałem po przerwie, po kontuzji, więc dzisiaj pewnie indywidualny będę miał z trenerem Michałem. Coś mi na pewno wymyślił, przygotował, więc zobaczymy, zobaczymy, co on dla mnie dzisiaj przygotował.
To właśnie na tym boisku ŁKS-iacy rozegrają pierwszy sparing na obozie w Side. Przeciwnikiem będzie Radnicki Nisz. ŁKS-iacy trenują jeszcze przed południem, a po południu się widzimy na sparingu.
To były moje pierwsze zajęcia z zespołem. W sumie cały trening z nimi trenowałem. Można powiedzieć, że pomału wracam do optymalnej formy. Tak naprawdę dla mnie był to ciężki okres. Nawet jak przyjechałem do Łodzi, to pierwszy tydzień choroba gdzieś wybiła mnie z rytmu. Chłopaki już tydzień trenowali, a niestety siedziałem w domu przeziębiony. Tydzień potrenowałem, no i znowu coś się przydarzyło niedobrego, ale myślę, że to, że to już za mną i teraz tylko same dobre rzeczy przede mną.
Zrozumiałeś to, co trener chciał wam przekazać dzisiaj?
E, tak, tak, no. Skupiłem się na tym w miarę na tyle, żeby to wszystko zrozumieć, bo to też bardzo ważna rzecz, jak będziemy bronić w defensywie, więc, więc wszystko, wszystko jest dla nas zrozumiałe. Trener w bardzo prosty sposób nam wszystko przekazał.
Sorry, że się wpierdaszam, ale karma jest szybciutka.
Jak się wychodzi?
Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Areczku chyba rozumiesz, tak? Pozdro.
Jakie było pytanie?
Jak pogoda?
Pogoda dzisiaj, ojej, pogoda dzisiaj najlepsza, piękna do treningu, jeszcze lepsza chyba do gry, także mecz dzisiaj będzie w bardzo, bardzo przyjemnych warunkach i do oglądania, i, i do grania na pewno.
Po południu był sparring, niestety przegrany jeden zero, ale ty nie mogłeś w nim wystąpić z uwagi, z uwagi właśnie na, na kontuzję. Co ty w tym czasie robiłeś i twoi koledzy, którzy również nie, nie, nie zagrali nawet minuty?
Ja pomagałem w rozgrzewce, brałem udział w gierce, także myślę, że, że się przydałem, pomogłem przynajmniej chłopakom się przygotować do tego meczu. A później robiłem swoją robotę. Trener Michał przygotował nam bieganie poza boiskiem, więc y, można powiedzieć, że swoją robotę wykonałem i mam nadzieję, że w kolejnym sparingu już się uda zagrać i z chłopakami rozegrać ciekawy mecz.
Jak w twojej ocenie wypadli twoi koledzy na tle rywala z Ekstraklasy serbskiej?
Myślę, że w tym meczu wynik nie był najistotniejszą rzeczą. Wiadomo, fajnie, fajnie by było dobrze zacząć ten obóz, ale myślę, że wiele ciekawych momentów, wiele fajnych akcji było rozgrywanych przez naszych zawodników. Wiadomo, pojawiło się kilka błędów też, ale uważam, że całkiem nieźle wychodziliśmy spod pressingu, dobrze utrzymywaliśmy się przy piłce, przede wszystkim graliśmy cierpliwie i no i próbowaliśmy grać naszą, naszą łódzką tiki-takę. Można powiedzieć, że, że chłopaki wywiązali się z, z tego, co, co, co mieliśmy na odprawach, na treningach, więc na spokojnie, tak myślę, jeszcze pewnie ten mecz obejrzymy. Trenerzy też na pewno będą go dzisiaj analizować wieczorem, ale tak na gorąco to tyle, co mogę powiedzieć. Uważam, że całkiem, całkiem pozytywnie i następny sparring myślę, że, że podobnie będzie wyglądał, może z lepszym wynikiem, korzystniejszym dla nas i, i, i będziemy się cieszyć z pierwszego zwycięstwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Myślisz, że coś w grze Radnickiego zaskoczyło kolegów zespołu?
No nie, nie. No my przede wszystkim w tym meczu skoncentrowaliśmy się na sobie. Za zadania nasze w defensywie e, uważam, że wypełnialiśmy i, i tak naprawdę nie, nie analizowaliśmy drużyny z, z serbskiej ekstraklasy, bo, bo nie było na to czasu, a też, tak jak mówiłem, no, skoncentrowaliśmy się w tym meczu przede wszystkim na sobie.
Po sparingu kilka chwil wolnego było. Jak wykorzystałeś ten czas?
Mieliśmy odnowę przygotowaną, sauna plus zimna woda, do tego, do tego cały czas jest dostępny pokój fizjoterapeutów, więc myślę, że jeszcze teraz po, po wywiadzie się do niego, do niego wybiorę i, i na pewno popracujemy tam z fizjoterapeutami.
Możemy zdradzić, że u fizjoterapeutów w tak zwanej fizjokanciapie też nasza kamera zagości, natomiast to jeszcze nie, jeszcze nie dzisiaj. Ale powiedz yy, przede wszystkim, bo to chyba takie główne zwieńczenie dnia, jakie uroczystości właśnie miały miejsce po kolacji i jak to wyglądało?
No, po, poszliśmy na salę konferencyjną, mieliśmy tam przygotowane dwa torty dla naszych trenerów, później e, był odtworzony filmik, który wspólnie z drużyną nagraliśmy i, i później obejrzeliśmy jeszcze starszy filmik na, z pierwszego obozu. Śmiechu była co niemiara, więc bardzo, bardzo fajny element tego obozu i bardzo się cieszę, że, że, że tak to wszystko spontanicznie fajnie wyszło. I no i co, i życzę trenerom jeszcze raz, życzyłem osobiście, ale życzę im teraz jeszcze dużo zdrowia i, i szczęścia.
Siódmy dzień ŁKS-u w Side dobiega w końca. Powoli będziemy musieli chyba typować kogoś, kto jutro poprowadzi z nami ten dzień. Czy masz pomysł, albo czy już któryś z kolegów prosił cię, żeby, żeby taką nominację od ciebie otrzymać?
Nie, nikt mnie nie prosił, ale wydaje mi się, że jutro dzień ósmy, dzień pomeczowy, myślę, że pociągnie to Maciej Wolski, będzie to na pewno dzień z legendą, legendą tego klubu, bo już sporo jest, także myślę, że jutro będzie odpowiednią osobą do tego, żeby poprowadzić ten dzień.
W takim razie jutro musimy poczekać na Maćka Wolskiego, a dzisiaj praktycznie żegnamy się z wami. Trzymajcie się, cześć.